To jest, to jest teraz druga część ten film. Pierwsza część był przerwany przez to, że któryś zrobił dzwonienie na ten telefon. To była taka moja koleżanka, bardzo fajna, ale nie musiała robić dzwonienie, jak ja akurat robię nagrywanie tutaj. No więc musicie teraz obejrzeć pierwsza część, tam mówiłem o Facebook, że tam jest coś. No więc obejrzyjcie pierwszą część, teraz ja mówię dalej. Dalej mówię, że na tym Facebook, Facebook to jest taka strona, gdzie tam różne młodzież robi różne mm, znajomości, robi różne śmieszne sprawy. <clears throat> No i tam na tym, na tym Facebook był wstawiona normalna wykład, nie, jak to robi się po polski? W Czarnogórze my mówimy ziemy. A jak to będzie w polski? Wywiad z, z normalnym mnie. Jak ja był w, w Czarnogórze, no to zrobiła tam bardzo taka bardzo ładna wtedy była yy, dziennikara. I ta dziennikara zrobiła wykład i ze mną. I jest na normalny Facebook tutaj. Hmm? Jest na normalny ten, ja tam robię, puszczę wam trochę, zrobię.
Bo, Szanowni Państwo, my jesteśmy właśnie w mieście Budwa i tutaj e, rozmawiamy, przeprowadzamy wywiad, żeby coś się dowiedzieć o tym mieście, więc tutaj.
Wszystko ja mogę opowiadać, bo ja jestem bardzo dobry tutaj w Czarnogórze już od dawna i jestem tutaj Czarnogóran.
Dobrze. Dobrze.
Czarnogórzem.
To panie, panie, y, jak pan ma na imię w końcu?
Ja jestem Wojtek. Także powoli robię się sławna na ten, na ten, na ten świat.